W Urzędzie Miejskim latem ubiegłego roku został zamontowany monitoring. Zdaje się, że pan polecił wyłączyć ten monitoring.
Poleciłem wyłączyć, bo jedyną osobą, która z tego monitoringu korzystała, była pani Aldona Łyskawińska, czyli sekretarz gminy Jarocin, która od początku grudnia jest nieobecna w pracy. Centrum monitoringu, czyli te wszystkie monitory, na których pani sekretarz obserwowała, kto wchodzi, kto wychodzi, kto, kto chodzi po korytarzach, kto do kogo przychodzi do Urzędu Miejskiego, yy, znajdowało się u niej i tylko jej służyło. Yy, W związku z tym...
No tak, ale urzędnicy, wiem, że mieli też administratorzy dostęp do tego, którzy administrowali tymi danymi, tak? To nie było tylko tak, że pani sekretarz je widziała, widzieli również administratorzy danych. Tak mi wtedy mówiono, jak to zamontowano.
A którzy, którzy urzędnicy?
No, że są jacyś informatycy, tak? Którzy obsługują ten system i oni też mieli dostęp do tych nagrań.
Dostęp do monitoringu był, z tego co nam wiadomo, do, był podłączony do jednej osoby.
No tak, ale ten, ty, pani...
A jak pan sobie, jak pan sobie wyobraża, że film, że żeby monitoring skutecznie funkcjonował, to musi być osoba, która będzie go na bieżąco sprawdzała, prawda?
Tak.
Czy pan myśli, że, że sekretarz gminy powinien zajmować się codziennym sprawdzaniem i, czy jakikolwiek inny urzędnik, który nie ma w tym zakresie swojej czynności takiego, takiego, takiego zadania, powinien się tym zajmować?
No tak, ale panie doktorze, jest monitoring, tam się nagrywa to, co się dzieje na korytarzach urzędowych, bo były trzy kamery, z tego co dobrze pamiętam. Jest sytuacja jakaś problemowa. Ja pamiętam, że kiedyś jeden z przewodniczących osiedla zgłaszał taką sytuację, że ktoś go tutaj, powiedzmy, źle potraktował, czy zaatakował go któryś z, z petentów na... Czy to dla waszego bezpieczeństwa nie jest dobre, że on jest włączony?
Znaczy dla jednego, dla jednego zdarzenia, które miało miejsce, yy, zamontowano monitoring. Pytanie, czy to było zasadne, czy też nie.
No, podobno urzędnicy twierdzą, że było więcej takich zdarzeń, na przykład, że przychodzili pijani ludzie i się awanturowali, że na przykład zalegali tutaj na terenie urzędu jacyś pijani, których potem musiała Straż Miejska wyrzucać.
Ale to można, ale to można interweniować w zupełnie inny sposób. Jeśli przychodzi, przychodzi rzeczywiście pijany klient, a tacy również się zdarzają jak wszędzie, w redakcji Gazety Jarocińskiej pewnie również, no to wtedy jest interwencja albo urzędników, a jeśli jest to klient awanturujący się, no to jest interwencja Straży, Straży Miejskiej. No nie widzę potrzeby, żeby urzędnik, który zarabia no blisko dziesięć tysięcy złotych, zajmował się monitorowaniem tego, co się dzieje na korytarzach. A tak to, a tak to, a tak to wyglądało do tej pory.
Może panowie po prostu się boicie, że, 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 że nagra monitoring coś, czego byście, co, coś, coś, co nie chcielibyście, żeby się na ten monitoring nagrało.
Nie boimy się.
Może macie coś do ukrycia.
No to gdybyśmy, gdybyśmy tak podchodzili, to powinniśmy pomontować te, te kamery w każdym pokoju.
Nie, bo ja pytam, bo, bo pytałem dzisiaj również o to, czy jest zapis z tych kamer, yy, czy są widoczne te urzędniczki, które szły z listami do rodziców, bo jest to też pewien jakby obiektywny dowód na to, że wyszły one z listami przed szesnastą, a nie jak twierdzą rodzice już po jedenastej.
Monitoring, monitoring jest...
Vis-a-vis Urzędu Miejskiego jest ka- kamera monitoringu miejskiego przy szkole numer dwa. Mam nadzieję, że na tym monitoringu, jeśli kamera była zwrócona akurat w kierunku Urzędu Miejskiego, a między innymi takim celom służy, tam będzie również widoczne, że te urzędniczki wychodzą około godziny piętnastej czterdzieści pięć w środę z Urzędu Miejskiego. Monitoring, który dziś jest na korytarzach, będzie założony wokół Urzędu Miejskiego, czyli to nie jest tak, że to będzie zbędny wydatek, skoro kiedyś go Urząd Miejski poniósł, to powinniśmy korzystać z tego, z tego monitoringu przede wszystkim do monitoringu zewnętrznego, a niekoniecznie na korytarzach. Myślę, że nikt się dobrze nie czuje. Dzisiaj Państwo widzicie, że na korytarzu stoi kilka osób przy Wydziale Finansów i myślę, że nie, nie, niekoniecznie czułyby się dobrze, będąc filmowanymi. A tak naprawdę służyło to jednej osobie. To jedna osoba dozorowała, jedna osoba pilnowała. Od trzech miesięcy jest nieobecna w pracy, czyli bez sensu byłoby, gdyby w jej gabinecie te wszystkie monitory się świeciły i monitoring działał. Dlatego postanowiliśmy go wyłączyć, a docelowo przenieść do monitorowania obejścia Urzędu Miejskiego w Jarocinie.
Wiele urzędów w Polsce jest monitorowanych właśnie w ten sposób.
No ale doprowadzamy trochę do wariactwa sytuacji, gdzie, gdzie tak naprawdę kamera powinna być w każdym, w każdym jednym miejscu. Ja się czuję w tym urzędzie niezagrożony przez, przez klientów. Poza jednym zdarzeniem, o którym pan przewodniczący Kwieciński kiedyś opowiadał, ja nie słyszałem o agresywnych postawach urzędników, a pracuję, pracowałem osiem lat, pracuję dziewiąty rok w Urzędzie Miejskim i e, oczywiście zdarzają się klienci, którzy, e, którzy są w swoim zachowaniu może nie najbardziej grzeczni, ale nie, nie agresywni. No, każdy z nas jest gotowy do różnych zachowań niekiedy, ale
Pan, pan wiceburmistrz pracuje krócej, a pan dyrektor nie obawiał się nigdy? Nie, nie zdarzyła się panu sytuacja, pracuje pan tu tyle lat, żeby poczuł się pan zagrożony i fajnie byłoby, jakby ten monitoring był?
Nie. Zagrożony? Nie, nie czułem się nigdy zagrożony. My miesięcznie za, za, za tą usługę płacimy.
Ile to jest?
sto złotych chyba netto miesięcznie.
Mhm. Czyli niewiele w sumie.
Czyli lepiej, to, tak jak burmistrz Kaźmierczak powiedział, lepiej te, te kamery przenieść na zewnątrz, żeby było monitorowane, monitorowany budynek i połączenie tego z agencją ochrony, która faktycznie na zdarzenie, które, na jakiekolwiek zdarzenie, które będzie niepokojące, będzie mogła zareagować od razu.